Ja chcę powiedzieć tutaj panom, szczególnie Markowi Baltowi, że mamy, proszę państwa, jakiś dysonans poznawczy dzisiaj, dlatego że wszyscy mówią o budowaniu mieszkań dla ludzi, którzy potrzebują w Polsce, a zwalacie nam na głowy setki tysięcy darmozjadów, którzy tych mieszkań również będą oczekiwali. Pytam się, skąd te mieszkania weźmiecie i komu je zabierzecie? Bo tutaj akurat Unia Europejska będzie wymuszała
Ja rozumiem, a co to są te darmozjady? Marek, co to za darmozjady?
Pytanie jest
Ja pierwsze słyszę, jakby pan mógł wyjaśnić.
od...
przywożeni radiowozami przez Niemców, którzy u Niemców pracować nie chcą, a u nas będą chcieli
A, ja myślałem, że mówi...
Czyli
Ja myślałem, że mówi
pracować.
masz taką, jako kandydat na prezydenta, chcesz zaproponować Polakom pogardę dla każdego uchodźcy i od razu ocenę, że są darmozjadem, tak?
pan o tych turystach wizowych.
Nie, to akurat Donald Tusk robił.
Nie, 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 chodzi o cenę tych ludzi.
Nie, nie.
Nie to, co robi Tusk. Nie wolno tak mówić, to są ludzie.
Wolno, wolno.
I ci ludzie nie mogą być przez siebie, znaczy nie ma odpowiedzialności zbiorowej.
Wolno i to jest bardzo uprawnione.
Jest jeden darmozjad i 10, którzy pracują i nie można wszystkich objąć
Odwrotnie.
Ale pan kanclerz Scholz mówił, że to są
tytułem leniwych.
Odwrotnie.
ludzie, którzy są obciążeniem dla niemieckiego budżetu.
Nie, nie, to jest, Marek, to niestety trąci rasizmem i bardzo cię proszę, bardzo cię lubię, ale wycofaj się z tych rasistowskich oświadczeń,
Trudno. Nie wycofam się.
Nie, ale przepraszam.
bo na to ma już monopol Konfederacja.
Ale ja przepraszam, ale
Już nie musisz tak faszyzować. No.
Posłuchaj, nie denerwuj się.
pan Marek Jakubiak nie mówił, nie wymieniał tutaj w ogóle spraw związanych z rasą, z pochodzeniem.
Ja ci to muszę wyjaśnić.
No, ja rozumiem, no, szanowni państwo, przepraszam, była wypowiedź, nawet nie jedna, pana kanclerza Scholza, który mówił, że wprowadzenie paktu migracyjnego, czyli de facto relokacji tych, którzy już są na terenie Unii Europejskiej, w ogromnej mierze na terenie Niemiec, to jest ulga dla niemieckiego budżetu. No, gdyby to chodziło o tych, którzy pracują, bo przecież tacy też są, panie przewodniczący, to oni nie byliby obciążeniem dla niemieckiego budżetu, tylko wprost przeciwnie, byliby wartością dla niemieckiego budżetu, bo oni pracują, budują PKB, płacą podatki, płacą składki. No to w życiu by się pan Scholz ich nie pozbywał. No tu chodzi o innych.
Oczywiście.
Okej, więc póki się nie dowiesz, kto przyjedzie, nie mów, że jest leniwy.
Są też tacy, którzy...
Po prostu.
Nie, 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 ale
No ale...
Ani darmozjad.
to ja, przepraszam, teraz ja muszę, dlatego że ja znam gołębie serce mojego serdecznego kolegi.
Dobrze, ja muszę. Ale ostatnie trzy zdania.
To proszę państwa, to nie są zwykli nielegalni imigranci. To są imigranci przebrani przez Niemców.
Są niezwykli.
I ty to musisz wiedzieć, że Niemcy sami powiedzieli, że oni już mają milion niepotrzebnych ludzi, którzy nie chcą podjąć pracy, którzy żyją tylko z zasiłku, a teraz odsyłam cię do Wikipedii, żebyś etymologię słowa darmozjad sobie przeczytał. I dokładnie ci się ta definicja zamknie. Nie ma nic obraźliwego w tym, że człowiek, który przychodzi do nas nie po to, żeby być Polakiem, nie po to, żeby tu pracować, tylko po to, żeby z nas żyć, ze mnie, z ciebie i z innych.
Ale oni tu nie chcą przyjechać, nie rozumiesz?
To pytam się,
Ich tu siłą wysyłają.
ale przecież ja nie o tym mówię.
Oni tu nie chcą przyjechać, bo tutaj zasiłki są bardzo słabe
Ja mówię o tym, że oni tu na siłę zostaną przysłani.
Ale nie, spokojnie.
i Polacy za te zasiłki nie są w stanie wyżyć.
Szanowni Państwo, to właśnie dlatego w pakcie migracyjnym jest ujednolicenie zasiłków i one będą takie jak w Niemczech.
12 tysięcy na jednego będziemy płacić. Wszystko w temacie.
Ale nie z naszego budżetu.
Spokojnie. No jak nie z naszego?
A z czyjego?
No z naszego.
Bo to jest nasza decyzja, nie z naszego budżetu.
Nie, nie, ale naprawdę, szanowni
A z czyjego?
Jeżeli w ogóle to z unijnego, to jak do mnie przyjedzie
Państwo, trzeba czytać, żadnego unijnego.
Czy mogę wyjaśnić?
imigrant i będzie z Unii dostawał 1000 euro i
Mogę wyjaśnić.
Szanowni Państwo, przepraszam.
wydawał je w Polsce, to
Nie dostanie.
Czy mogę wyjaśnić?
my jesteśmy urządzeni.
Nie dostanie.
To jest dobrze.
Akurat po pierwsze, nielegalnych migrantów nie można wysłać bez zgody kraju, do którego się go wysyła, tego migranta.
Nie dostanie. Tak?
Nie można go wysłać bez
Co robić?
Bo to jest pakt migracyjny.
zgody tego migranta i nie można go wysłać, jeżeli kraj nie zapewnia warunków do przyjęcia takiego migranta.
No więc właśnie dlatego będzie zapewniał. No i to jest o tym mówił pan Marek Jakubiak.
Jeszcze jest jedna rzecz. Być może Niemcy chcą odesłać tych ludzi, których tutaj PiS wpuścił na lewe zezwolenia i oni przejechali tam do Niemiec i może trzeba ich zweryfikować, że im się nie należy
Szanowni Państwo, naprawdę pakt
Musimy chyba
tutaj pobyt
migracyjny
odłożyć tą
w Polsce
nie.
debatę na inny czas,
i
Będziemy
bo to za
koszt ich
rozmawiać, bo
poważny
odesłać do ich własnego
ten
problem, żeby
kraju.
temat powraca.
to tak zbyć.
Musimy odciąć ten niedobry lobbying, który może być w parlamencie, a może wpływać na decyzje ministerialne.
I pan poseł Marek Jakubiak, Wolni Republikanie.
Ja przepraszam, tylko jedno zdanie.
To jedno zdanie pan poseł Radosław Fogiel i pan poseł...
Ja się nie chcę specjalnie wyzłośliwiać, ale wewnętrznie się śmieję, jak pan poseł mówi o...
To proszę się nie złośliwiać. No, jeżeli pan się nie...
Jak pan poseł... Przepraszam, to jest silniejsze ode mnie, panie pośle, mam nadzieję, że mi pan wybaczy.
Trzeba mieć silną wolę.
Jak pan poseł mówi o merytorycznych nominacjach, ja przypomnę, że nominacją Polski 2050 jest pani minister Hennig-Kloska i to wszystko w tym temacie.
Ale akurat rozumiem, że Polska 2050 stoi na stanowisku, że to jest merytoryczna nominacja.
Największe ministerstwo, 16 różnych departamentów i efekty konkretne pokazane.
Tak. I dobrze dla środowiska, że ludzi nie stać na ubrania.
O, są, efekty są.
Tankowania w powietrzu nie było, ale to kompetencja pana kandydata na prezydenta.
Ja myślę, że pani Zielińska świetnie by panu wyjaśniła, jak to się tam dzieje w powietrzu.
Coś zatankowała w powietrzu.
Natomiast
Nie, bo to...
ja pragnę uspokoić pana posła Fogla, bo wydaje mi się, że te nazwiska, oczywiście, które są zbieżne z naszymi znajomymi, są tam zapewne po to, żeby tam nie było żadnych wypaczeń, prawda?
Mhm.
Pewnie tak.
<laughs> I tutaj, ponieważ już jesteśmy zgodni, to ja chcę powiedzieć, że z trybuny sejmowej, na pewno panowie posłowie to pamiętają, wtedy, kiedy nad kredytem właśnie 2% żeśmy, czy tam 0% żeśmy debatowali, ja wtedy wykrzyczałem z trybuny, że lobbying, który wpłacił, co by nie powiedzieć, 30% wszystkich wpłat, proszę państwa, na fundusz wyborczy Koalicji Obywatelskiej, czyli PO, pochodzi właśnie ze środowisk budowlanych. I to jest udokumentowane, to jest udowodnione i to nie jest przypadek.
Budować Polskę.
Ale przepraszam, ale pamięta pan, panie pośle, no ponad rok temu też była taka wypowiedź, ja już nie będę cytować z nazwiskiem, ale jednego z większych deweloperów w Polsce, który mówił, jakby komentując propozycję Koalicji Obywatelskiej dotyczącej, powiedzmy, budownictwa, oczywiście wszystko jest dla młodych, jak państwo wiedzą, to mówił, że on się nie spodziewał takiej hojności.
Skoro pieniądze poszły. No, ale proszę Państwa, my mówimy o milionach.
Można to sobie znaleźć.
Tutaj mówimy o 5,6 miliona złotych.
Tak, to kredyt 2% nam pokazał właśnie wcześniej już tą hojność, no wtedy PiSu akurat.
5,6 miliona złotych. I to, proszę Państwa, nie wpłaca się milionów złotych tak po prostu, bo milion złotych to jest dużo pieniędzy, jak trzeba je zarabiać.
Muszę jeszcze pana posła Marka Jakubiaka z Wolnych Republikanów zapytać. Panie pośle, gdzie jest raport?
Znalazłem.
O!
<laughs>
Gdzie?
Za kanapą był.
W Ministerstwie Spraw Wewnętrznych, proszę Państwa, opublikowano raport w postaci PowerPointa. I ten PowerPoint, którym się dzisiaj pan...
No nie, ale to jest te kilka slajdów, to nie raport.
Ale to jest ten raport, pani redaktor, dlatego że tu są tezy i
Nie, no nie, no nie, no to nie jest ten raport.
<laughs> takie mamy czasy, no, <laughs> pani redaktor, no. Co prawda drogi, ale jednak PowerPoint, dlatego że tu są tezy i wnioski komisji zawarte. Komisja jednogłośnie rekomenduje na przykład przekazanie zebranych materiałów właściwej prokuraturze, stawia zarzuty. Jedną z zarzutów, jedynym zarzutem wobec Antoniego Macierewicza zdrady dyplomatycznej jest wycofanie się z idiotycznego, proszę Państwa, kontraktu budowy tankowców w powietrzu, systemu samolotów tankowania w powietrzu. Ja chcę powiedzieć, że akurat na ten temat co nieco wiem. Nie dość, że nasze samoloty nie są przygotowane do tankowania, mówię tutaj o naszych bojowych samolotach, to w dodatku Polska nie ma potrzeby tankowców posiadania w powietrzu, bo jesteśmy za małym państwem,
Chyba że będziemy bombardować Waszyngton, to wtedy tak.
a nasza doktryna wojenna nie przewiduje ekspansji na inne kraje, tylko obrony, występowania w obronie własnej. Więc takie tam szukanie tutaj dziury w całym to jest naprawdę żenujące co najmniej. I oskarżanie, że akurat się wycofał z tego, co uważam, że bardzo dobrze zrobił, bo to możemy dyskutować. On był wtedy ministrem obrony narodowej, jego decyzja i koniec gadania. No tak podjął decyzję, tyle.
Ale słyszał pan ten, panie pośle, ten
Karakale zlikwidował również.
O, i Karakale, i bardzo dobrze, że złomu.
tekst o tym, że...
Ja bym zdrady dyplomatycznej użył definicji wobec tych, którzy te karakale chcieli kupić, panie pośle.
Wszystko zlikwidować i nic nie będzie.
Bo się pan na lotnictwie nie zna, a ja panu mówię, żeście kupę złomu chcieli kupić.
Panie pośle, ale słyszał pan
No.
Pan się zna na tankowaniu, tak jak pan powiedział na pewno.
ten tekst, że mieliśmy to robić z armią Luksemburga.
Spokojnie, wiem, co mówię.
Panie pośle, do pana posła kandydata Marka Jakubiaka się zgłaszam. Słyszał pan ten tekst, że mieliśmy to robić z armią Luksemburga?
Tak, z armią Luksemburga.
No <laughs> właśnie.
To wariatów normalnie.
Pan poseł Marek Jakubiak, Wolni Republikanie. Panie pośle, no, wychodzi szef służby kontrwywiadu wojskowego, przewodniczący komisji, rzuca coś do ludzi. Ja już nie mówię, że nie pokazuje raportu, bo go pewno nie ma. Rzuca coś do ludzi i później okazuje się, że za tą firmą, nad którą on tak pomstuje, że to był taki wpływ Rosji w polskie życie, odpowiada nie kto inny, jak jego, przepraszam, no w pewnym sensie kolega z władzy, który jest 300 metrów obok, siedzi w swoim gabinecie <laughs> najprawdopodobniej, jest wiceszefem polskiego MSZ-u i jeszcze odpowiada za politykę bezpieczeństwa. Jak pan poseł to ocenia?
No, że widocznie jakąś uchwałę podjęli, że
Myślałam, że dekret był.
on akurat nie odpowiada. <laughs> Wszyscy mogą, a on akurat nie. Ale proszę Państwa, tak naprawdę to nie jest szczyt tych bezczelności, które usłyszeliśmy dzisiaj, bo takie trzeba nazywać. Ja patrzę na tego PowerPointa i po prostu oczy mi wychodzą. Wiecie Państwo, ja myślę, że gdyby to normalnie państwo działało, a prezesi odpowiadaliby za swoje resorty i swoje firmy, to jutro pan generał miałby kilka pozwów na biurku, bo napisanie wprost w tym PowerPoincie finansowanie przez Polskę rosyjskich wpływów w USA. I łącznie dotyczy to wielu milionów dolarów. I tu są wymieniane po kolei. Polska Agencja Inwestycji i Handlu, Ministerstwo Obrony Narodowej, Polska Grupa Zbrojeniowa, PKN Orlen, KGHM, PGNiG, BGK, Agencja Rozwoju Przemysłu. Ja przepraszam, ale to naprawdę wygląda jak jakieś wariactwo. No. To jest, wychodzi szef SKW i oskarża własne firmy o to, że finansowały wpływy rosyjskie w USA. I to, proszę Państwa, w latach 20. To jest po prostu jakieś szaleństwo. Żadnego oskarżenia, nic, to jest tylko teza. To znaczy, że oskarża polski przemysł zbrojeniowy, oskarża o lobbowanie na rzecz ruskich w Ameryce.
Czy rozumiem, że żadnego dowodu, dokumentu?
No, to jest
Nie, o zdradę w ogóle. O zdradę, tak. Bo to jest zdrada.
No dobrze, ale przepraszam, ale panie pośle, to jak pan to tłumaczy?
do wariatów.
Bo przecież to...
W ogóle nie chcę tego tłumaczyć. Od tego rządu nie chcę, pani redaktor.
Ale nie no, przepraszam, no nie no, musimy to wytłumaczyć. No ten człowiek odpowiada za bezpieczeństwo państwa polskiego.
Ale ja szaleńców nie będę tłumaczył, bo to jest szaleństwo.
No ale wie pan, znaczy chcę, ale, znaczy panie pośle, jeżeli pan uznaje, że on jest szalony, ja rozumiem, że można tak uznać po dzisiejszym dniu, no ale to ja mam dalsze pytanie. No bo on odpowiada za ochronę Polski przed wpływami rosyjskimi chociażby.
No tak, państwo z kartonu, no. To państwo z kartonu, no. Jeżeli, pani redaktor, my ciągle się dziwimy, jeżeli o 25% ceny produktów w ostatnim roku urosły, a wpływy z VAT-u zmalały, no to ja się pytam, gdzie są pieniądze? Jeżeli tutaj jest szef SKW, który oskarża, jakby robi we własne gniazdo i mi nie wolno powiedzieć, że to jest szalony człowiek, a oni mówią, że to jest autorytet, w dodatku autoryzujący gościa, który za to odpowiadał przed chwilą, no to przepraszam bardzo, no to co ja mam tu tłumaczyć? Przecież to widać, proszę państwa, to świeci, to świeci. Nie mamy państwa. Po prostu nie mamy państwa.
Znaczy, tu jest poważne oskarżenie o zdradę i teraz ja sobie wyobrażam w praworządnym państwie tylko dwie sytuacje.
Pan Piotr Ikonowicz.
Albo rzeczywiście szefowie tych wszystkich spółek zostaną wezwani do prokuratury, albo ten człowiek się opamięta i to odwoła. No bo nie możemy zostać w takim limbo, że właściwie nie wiadomo. No, wprawdzie powiedziano publicznie, że szefowie głównych spółek Skarbu Państwa to zdrajcy, ale tak naprawdę i tak skażemy wyłącznie Macierewicza i będzie z głowy.
No ale wiem, przepraszam, no ale jeszcze pan zapomniał o wiceszefie polskiej dyplomacji.
To słuchajcie, jeszcze raz. Posłuchaj, jeszcze raz.
No on też powinien razem z nimi.
Ale oskarżenie
Ale
SKW go chyba badało.
publiczne padło z ust pana generała, tak.
on jest z tej ekipy, więc on ma taką instant kartę wyjścia z więzienia.
Także to, ale to jest po prostu brak odpowiedzialności za słowo, bo ja tak to rozumiem. To rzeczywiście, tak jak pani redaktor dobrze mówi, to jest brak profesjonalizmu, tylko że z punktu widzenia praworządności, to jest sytuacja zupełnie nie do zaakceptowania. To jest jakiś kabaret, no.
Ale co pan przewodniczący mówi? Rośniemy w rankingach praworządności. Ostatnio się chwalił Adam Bodnar.
Nie wiem, ja czytałem Komisję Wenecką i ona, i tą lekturę raportów Komisji Weneckiej poleca premierowi Rzecznik Praw Obywatelskich pan Wiącek.
To są jaja.
Więc być może trzeba też...
No dobrze, ale szanowni państwo, do tych tematów jeszcze to jedno zdanie i przechodzimy dalej, bo ja byśmy się trochę rozgadali, no ale trudno też...
Ja specjalnie, słuchajcie państwo, jeszcze jedno zdanie tylko, pani redaktor.
A będzie można, bo ja
Ja tylko jedno zdanie.
Tak, będzie, panie pośle, będzie mógł pan jeszcze powiedzieć, tak.
Mamy tą słynną polsko-amerykańską Izbę Handlową. Słuchajcie, od tylu lat i on ją wymienia tutaj jako izbę, która działa na rzecz rosyjskich wpływów w USA. Przecież naprawdę ja powiem, że dla mnie ojczyzna to jest ważny element życia, ale nigdy do głowy by mi nie przyszło narobić do własnego gniazda. A oni to robią systematycznie. A kolega poseł przesympatyczny z Polski 2050 to legitymizuje. No. Rozbierają nam po prostu Polskę. To jest przykład właśnie demoralizacji państwa polskiego w zakresie instytucjonalizacji jego.
Szanowni państwo, to chciał jeszcze tak, pan poseł Rafał
i tankowanie to mniej Sławka proszę.
Ja nie wiem, co ten człowiek tankował przed tym.
Kasprzyk, Polska 2.
Ja wiem tylko tyle, że to szkodzi Polsce.
Ale kto tankował? Kto tankował?
Nie, bo
Słyszałem, że ktoś tam tankował, więc myślę, że ten generał.
A, <laughs> myślałam, że pan poseł miał tankować, to chciałam...
no właśnie, ja chciałem odnosić dosłownie dwa zdania.
Ale nie, panie pośle, tak...
Ale pan poseł zapewnia wszystkim paliwo, tak.